Siema, siema, z tej strony Wojtas. Witam w moim nowym filmie. Dzisiaj będą dwa tematy. Pierwszy na temat sytuacji zostawionej i zastanej przez nowy rząd. I drugi, politycy i ich spotkanie Trójkąta Weimarskiego. Co kombinują? Także zaczynając od pierwszego tematu. Kaczyński, geniusz, strateg czy szczęściarz? Sytuacja, jaka została po wyborach, dla Zjednoczonej Prawicy jest nieciekawa, gdyż straciła władzę i przeszła do opozycji. Natomiast dla wielu osób zastanawiające było to, dlaczego nie walczyła o to, że wybory nie do końca, a według niektórych były wręcz sfałszowane poprzez otwarte lokale wyborcze po godzinach otwarcia i podawanie wyników do wiadomości publicznej mimo jeszcze trwającego głosowania. Nie mówię już o sytuacjach wirtualnych głosowań, dowozów do punktów wyborczych autobusów z głosującymi i niemożliwość sprawdzenia, czy dana osoba nie głosuje w kilku miejscach naraz na zaświadczeniu. I w tym momencie wielu osobom zapaliła się czerwona lampka w głowie, dlaczego PiS i Zjednoczona Prawica nie walczą o to, aby sprawdzić dokładnie, czy nie zostało złamane prawo, a jeżeli tak, że im należy się władza. Zmienimy jednak swoje postrzeganie rzeczywistości, gdy zaczniemy łączyć kawałki puzli, które teraz z perspektywy czasu zaczynają wypełniać obrazek i pokazywać Całość planu, który dla obecnej władzy, a wcześniej opozycji, nie jest już tak wspaniały. A co mamy? Mamy sytuację, że wpycha się Polskę do wojny, że rolnicy mocno połączyli się z innymi rolnikami z innych krajów Wspólnoty Europejskiej, aby protestować i walczyć o swoje prawa i o zniesienie Zielonego Ładu, i przeze mnie nazywanym zielonym problemem, zielonym wałem. Kolejna sprawa dla nowej władzy to sytuacja na granicy związana z płodami rolnymi z Ukrainy, a także wielkie projekty, które zostały zapoczątkowane przez PiS, a które teraz są blokowane lub wręcz odrzucane przez PO z przyległościami. I teraz, konkludując, sytuacja wygląda w ten sposób, że z mojej perspektywy obserwatora wychodzi na to, że nie walczenie o swoje i oddanie władzy to był plan. Przynajmniej tak na to wskazują wszystkie do tej pory złożone puzzle. Władza z krzykiem oddała swoją potęgę, mówię o PiSie, krzycząc, robiąc szum medialny, ale zostawiając wiele kukułczych jaj, czyli innymi słowy, zostawiając wiele min dla nowego rządu, a że zbliżają się już niedługo wybory samorządowe, a później wybory do Europarlamentu, a za rok wybory prezydenckie, uważam, że jest to bardzo wytrawna gra polityczna, makiaweliczny wręcz plan, diabelski wręcz uknuty, aby Zostawić takie pułapki, booby trap, żeby nowa koalicja wyleciała na tych potykaczach, na tych pułapkach, żeby ludzie się odwrócili i jeszcze zmienili o 180 stopni swoją decyzję co do wyboru nowych władz zarówno do samorządu, jak i do Europarlamentu, a przy pomyślnych wiatrach, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, aby w przyszłym roku władzę prezydencką przejął też PiS lub osoba ze Zjednoczonej Prawicy. Wystarczy łączyć pewne rzeczy, wszystkie te miny, które wybuchają jedna po drugiej, a do tego jeszcze cofająca się obecna władza, bo widzimy, że zaczyna robić coraz więcej kroków w tył, sama wchodzi na kolejne miny, które wybuchają im prosto w twarz. Mamy niewypał z próbą afery wiatrakowej. Mamy aferę teraz kolejną ze zmianą programową. Mamy również ciekawą akcję związaną z tymi wizami. Na komisji okazało się jednak, że nie było to 300 tysięcy nielegalnych wydanych wiz, tylko raptem 600 sztuk. Że Pegasus to jednak nie był aż tak wielką aferą, gdyż zbyt dużo osób jest umoczonych z obecnej władzy, jeżeli chodzi o te wszystkie podsłuchy. Niech dobrym przykładem będzie tutaj pan sędzia Tuleja, który sam podpisywał papiery związane z inwigilacją i podsłuchiwaniem poprzez program Pegasus. Następnie mamy sytuację teraz w Europarlamencie, kiedy z jednej strony obecnie rządzący mówią, że sprzeciwiają się Zielonemu Ładowi i tej ekoterrorystycznej grupie, która chce z ludzi zrobić ekologicznych niewolników, ale w Brukseli głosuje wszystko za, więc wydaje mi się, że Jeżeli tak dalej pójdzie, to wszystkie te miny po kolei zaczną wybuchać i spowodują to, że już przy tych wyborach, zarówno samorządowych, a później w Europarlamencie, cała ta lewacka grupa związana przy PO i ich wspólnicy będą musieli pożegnać się z władzą. A wisienką na torcie w przyszłym roku będzie utrata swojego przedstawiciela w najwyższej władzy prezydenckiej i wszystko spowoduje to, że po wyborach zaczną się rozłamy w koalicji obecnie rządzącej, co doprowadzi w przyszłości do prawdopodobnie wcześniejszych wyborów i powrotu do władzy nie już PiSu, tylko Zjednoczonej Prawicy. A jeżeli to będzie świetnie rozegrane, to będziemy mieli sytuację taką, że PiS przeobrazi się, przebranduje na nową formację i jako ugrupowanie prawicowe złożone z kilku partii centrowych, prawicowych ponownie dojdzie do władzy. Bo nie oszukujmy się, wielkie projekty związane z interesami Ameryki, jak budowa Intela w Polsce przez Amerykanów, budowa przez firmę Westinghouse, chyba tak to było, elektrowni atomowej oraz wielkiego hubu lotniczego, gdzie będzie można przerzucać wojska amerykańskie w większości na Europę Środkową i Wschodnią, czyli centralny punkt, centralny port lotniczy, to inwestycje, które będzie wspierać z pewnością Ameryka, bo będzie miała z tego ogromne korzyści. A mając na uwadze, że niedawno odkryto wielkie pokłady srebra w Polsce, to myślę, że Amerykanie zrobią wszystko, żeby Polska nie została sprzedana Niemcom i Brukseli, gdyż to by mocno mogło podważyć ich wieloletnie interesy, na które są już plany w polityce amerykańskiej. To jest jedna część. Druga część. Pan prezes Kaczyński stworzył sobie osobę w postaci pana prezydenta, który jest osobą, no nie oszukujmy się, miękką politycznie. Nie ma wielkiej władzy. Wykonuje każde polecenie, wykonywał przynajmniej do tej pory wszystkie polecenia pana prezesa Kaczyńskiego. Dlatego przylgnęła do niego ksywka prezydent Długopis. I chociaż mógł zachować się jak mąż stanu i poprzez swoje, gdyby potrafił, powtarzam, być twardą osobą, mógł na całym konflikcie na Ukrainie naprawdę ustawić Polskę, gdyż z jego punktu widzenia on traci tą władzę, oddaje ją kolejnej osobie i mógł przejść do historii jako mąż stanu, a przejść do historii jako pan histeria, który dał się ładnie wyrolować zarówno Europie, zarówno Stanom Zjednoczonym, zarówno nowej koalicji rządowej z panem premierem Tuskiem na czele. I niestety przejdzie do historii jako najsłabszy i chyba najgorszy prezydent, jaki miała powojenna, a może i nawet chyba od czasów II światowej Polska. Także uważam, że z jednej strony pan prezes Kaczyński po części jest wielkim strategiem, nie ujmując, nie jestem ani za PiS-em, ani za panem prezesem Kaczyńskim, ale po części jest dobrym szachistą politycznym i w dużej części ma dużo, dużo szczęścia.
To by był jeden temat skończony. Natomiast jeżeli chodzi o drugi temat, będzie chyba troszkę krótszy, ale związany z zebraniem polityków, czyli z panem Macronem, panem Scholzem i panem Tuskiem. Spotkanie Trójkąta Weimarskiego, chyba tak to leci, a na którym to wspólnie potwierdzili, że nie będą wysyłać wojsk swoich krajów, aby walczyły na Ukrainie. Ale powiem tylko jedno, że jeżeli politycy mówią takie rzeczy, to znaczy, że coś kombinują. Tym bardziej, że wiemy, że premier Słowacji Fico wygadał się o tym, że kraje właśnie takie jak Francja czy Anglia miały wielką ochotę, aby przymusić inne kraje do tego, aby włączyły się zbrojnie do walki na terenach Ukrainy, a pan Scholz niedawno popełnił kolejną gafę, oświadczając, że już wojska francuskie i angielskie są już na terenie Ukrainy i walczą. Kolejne faux pas popełnił pan Macron, który przyznał, że należy wysłać wojska francuskie, aby walczyły na terenie Ukrainy. Później poprzez krytykę w swoim kraju musiał się z tego wycofać. Później premier bodajże Grecji oświadczył, że w kulisach europejskich mówi się oficjalnie, mimo zapewnień swoich przedstawicieli o tym, że należy wysłać wojska krajów wspólnoty, aby wspomogły wojska ukraińskie, aby nie przegrały, co jest nadal dziwne w związku z tym, że do tej pory Ukraina nie ogłosiła powszechnej mobilizacji. Mamy sytuację taką, że młode byczki Drogimi samochodami rozwalają się po Polsce, innych krajach europejskich, dokonują rozbojów drogowych, wykroczeń po pijaku i zapełniają europejskie więzienia, zamiast walczyć na Ukrainie. Także uważam, że najlepszym rozwiązaniem byłoby właśnie, żeby nie obciążały systemów więziennictwa w tych krajach europejskich, w których siedzą, powiadomić pana Zełenskiego, żeby odebrał swoich obywateli, jeżeli brakuje mu ludzi do wojowania, i wysłał ich na front, a nie poprzez swoje gierki polityczne i triki, do których zalicza się podżeganie do wojny innych krajów. Próbował wyperswadować właśnie na nich, aby wyrazili zgodę, aby obywatele właśnie ich krajów, w tym największy darczyńca, moim zdaniem, czyli Polska, wysyłała swoich obywateli, aby bronili ukraińskiej ziemi, gdzie oligarchowie i przedstawiciele wyższych kręgów oficerskich dorabiają się i zarabiają ogromne pieniądze kosztem zwykłych żołnierzy na froncie. Mamy przecież pełno takich sytuacji, gdzie ogłasza się wszemi wobec, że właśnie politycy dorabiają się ogromnych majątków na Ukrainie, oligarchowie wzbogacają się po trzykroć, oficerowie mają swoje rodziny za granicą, w Hiszpanii, w Portugalii, mają po kilka willi. Dzięki czemu? Dzięki jakim dziwnym zabiegom podczas tych 2 lat dorobili się takich majątków? Każdy niech sobie odpowie na to pytanie w bardzo prosty sposób. Defraudacja i ogólne rozkradanie majątku Ukrainy i darowizn z krajów europejskich, w tym broni, amunicji, środków opatrunkowych, żywności.
Ale tu trochę odbiegłem od tematu. I wracając do Trójkątu Weimarskiego, mamy spotkanie trzech polityków, moim zdaniem trzech kłamców, wielkich kłamców, którzy opowiadają o popełnieniu tylu błędów politycznych, tylu faux pas związanych z wojną. Oni zapierają się, że nie chcą wchodzić do wojny, że nie chcą podpuszczać prezydenta Putina, że to mogłoby wywołać trzecią światową, że chcą wspierać Ukrainę, budując fabryki broni i amunicji na terenie Ukrainy. Dla mnie to jest trochę nielogiczne. Jak można budować fabryki broni i wysyłać transfer technologii do kraju, który jest objęty wojną i który w każdej chwili może być zajęty przez Rosjan? Czyli co? Chcą oddać całą wiedzę, cały know-how związany z nową wszelkimi nowymi nowinkami technologicznymi krajów europejskich prosto w ręce Putina? Przecież to jest nic innego jak sprzedaż. Jaka sprzedaż? To jest oddanie. Oddanie w ręce Putina zdobyczy technologii, wiedzy, patentów, schematów, gdyby zostały wybudowane fabryki, a zaraz potem zostały przejęte przez Rosjan. Także albo oni mydlą opinii publicznej oczy i próbują za wszelką cenę na chwilę zbajerować ludzi, żeby za jakiś czas znowu po cichu i postawić przed faktem dokonanym opinię publiczną całej Europy o tym, że już są wojska tych krajów w walce na terenie Ukrainy i powiedzieć, że poprzez sytuację, jaka ma miejsce obecnie, poprzez różne operacje fałszywej flagi, doprowadzić do tego, że będziemy zmuszeni, przynajmniej względem ich mniemania, do walki obronnej, na terenie Ukrainy? Do tego wszystko zmierza. I wydaje mi się, że trzeba patrzeć na ręce politykom i wyrażać swój sprzeciw i mówić ludziom cały czas o tym, żeby pisali, protestowali, a przede wszystkim wyrażali swoją niechęć do wojny i nie pozwolili, aby w ich krajach ich politycy, którzy chcą zrobić biznes na tej wojnie, bo już zauważyli, że wojna to świetny biznes, zarówno dla rozwoju gospodarczego, jak również dla rozwoju militarnego swoich krajów. Dlatego należy powiedzieć stanowcze nie i nie pozwolić na to, aby politycy dla swoich partykularnych celów wprowadzili swoje kraje, a ja jako Polak nie zgadzam się, aby pan premier i jego ekipa wprowadzały albo wepchnęły Polskę w wojnę. Nieważne, czy to ze względu na swoje polityczne ambicje, czy poprzez rozkazy, które dostają z innych krajów. Jeżeli wyrazili na to zgodę, to niech sami idą walczyć na Ukrainie. Są bataliony ochotnicze, mogą całą rodziną iść na front i walczyć i pokazać, jak to się robi. A nie wrzucać Polaków, bo wiedzą, że sami są bezpieczni, bo uciekną za granicę, jak to było podczas II światowej. Także to by było na tyle. Do następnego. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, dajcie dzwoneczek i do zo.